Witam w kolejnym odcinku cyklu Ku przestrodze. Taka mała przerwa od silników elektrycznych, żeby też nie było zbyt nudno. Ja mogę tu nadmienić, że przygotowywanie materiałów na temat zabezpieczeń silników jest naprawdę czymś bardzo czasochłonnym. Ostatni film, jeśli chodzi o materiały i wszystko, no to był przygotowywany przez cztery dni. I więc no też się to teraz wszystko tak trochę przeciągło, jeszcze przygotowania są do składania rozdzielnicy, gdzie będzie szafa stojąca z systemem Grenton. Tak więc kolejne materiały się szykują. Czekam na sprzęt pomiarowy do kontynuacji cyklu o silnikach elektrycznych. Jeśli chodzi o ten odcinek cyklu Ku przestrodze, będą tutaj zarówno materiały moje, jak i nadesłane przez widzów. I jak będzie można zobaczyć, mimo bezustannego poruszania określonych tematów, są osoby, do których tak naprawdę nie dociera nic. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Coraz częściej bywa tak, że decydując się na remont łazienki, wannę zastępujemy kabiną prysznicową. Jak to bywa przy remoncie, przebudowa jakiegoś pomieszczenia też jest okazją do przebudowy instalacji elektrycznej. Jeśli chodzi o łazienkę, jest na moim kanale film z cyklu Poradnik Inwestora. Link do tego filmu jest zamieszczony w opisie znajdującym się pod filmem i tam są omówione zasady odnośnie prowadzenia instalacji elektrycznej w łazience. Przypadek, który tutaj się trafił, właśnie dotyczy sytuacji, gdzie ma miejsce remont łazienki i przewody instalacji elektrycznej zostają tu wymienione, ale ktoś zdaje się zapominać, że tu też jakieś zasady obowiązują i nie wszędzie można zastosować wyposażenie zasilane napięciem dwieście trzydzieści woltów.
O co chodzi, można teraz zobaczyć.
Jak można zauważyć, no tu jest łazienka w czasie remontu, są oprawy oświetleniowe zamontowane. Tu jest wypust do wentylatora w kabinie prysznicowej na napięcie dwieście trzydzieści woltów. No tutaj jakieś przewody idą, ale oczywiście zostało to tak jak jest, jak widać. No trzeba przewody teraz było poprowadzić po zewnętrznej ścianie, jak już coś takiego robimy, a nie po wewnętrznej w kabinie prysznicowej. No wentylator na dwieście trzydzieści woltów, a tutaj zaraz pod nim prysznic, no to jest naprawdę niedobre połączenie.
No takie rozwiązanie, no to jest, można powiedzieć, proszenie się o kłopoty. Strefy ochronne w łazience, o których jest mowa w poradniku inwestora, to nie jest coś, co sobie można ignorować, bo tu chodzi o nasze bezpieczeństwo, a woda i prąd to naprawdę bardzo niebezpieczne połączenie. W tym wypadku wentylator powinien być zasilany napięciem bardzo niskim z transformatora bezpieczeństwa, który powinien być usytuowany poza strefami. Jeśli chodzi o kabinę prysznicową, tam ma nie być żadnych przewodów je, y, prowadzonych, jedynie tylko te do zasilania odbiorników, które się tam znajdują. Zdarza się czasami, że eksploatując jakieś urządzenie elektryczne, dochodzi do sytuacji, że ulega uszkodzeniu przewód zasilający. W tej sytuacji należałoby go wymienić. No i teraz, kiedy mamy włącznik, na, jak choćby pokazany na tej fotografii, trzeba odpowiednio dobrać przewód tak, aby on w tych miejscach, gdzie wchodzi do włącznika, wchodził z izolacją zewnętrzną, a nie tylko żeby wchodziły same żyły, bo w taki sposób, no to wiadomo, może dojść na skutek przeginania do uszkodzenia, tworzy się zagrożenie porażeniowe. Czasami zdarza się, że trzeba jakoś wykonać podłączenie łącznika instalacji oświetleniowej, zmienić jakąś lokalizację, choćby doraźnie, ale nie oznacza to, że można robić to w sposób pokazany na tej fotografii.
No najwyraźniej tutaj ktoś w tym wypadku sobie albo źle rozplanował, albo chciał jakąś prowizorkę zrobić. Widać, przewód przechodzi przez ścianę, żadnego zabezpieczenia nie ma na tym przejściu. Jakąś rurkę by tam wsadzić, czy coś można, żeby się te przewody tu nie poobcierały. No ciekawe, tu jakieś połączenie, nie wiem co to jest, jakieś jeszcze owinięte coś izolacją czy kostka.
No przewód bez y, izolacji żadnej zewnętrznej, tylko pojedyncze żyły jednodrutowe. Mamy łącznik, no pewnie on tak w powietrzu wisi, bo tutaj no z tego co widać, no wiadomo, ktoś chwyci od tyłu, zagrożenie porażeniowe. No tu teraz do góry przewód, czy to od lampy, nie wiem, czy to jest przejście przez ścianę, żeby tam lampa była. Nie zostało to opisane, jak dostałem, więc nie jestem w stanie tego określić, o co tu chodzi, ale no czegoś takiego się nie robi. Są specjalne łączniki do montażu natynkowego, można prowadzić po ścianie, no ale w żadnym wypadku coś takiego. Tu przewody, izolacja zewnętrzna, jeżeli mamy takie pojedyncze żyły, no to w jakimś peszlu powinno to wszystko iść. Już nie wspomnę o zasadach prowadzenia przewodów po liniach prostych, bo tutaj po skosie, jak widać, mamy.
Kolejne odkrycie, jakie zostało nadesłane przez widza, dotyczy sposobu podłączenia rozdzielnicy. Jest zamieszczona fotografia.
I co tutaj mamy? Na dole licznik, później dwa rzędy zabezpieczeń nadprądowych. Jest dość obszerny odpis od widza. Rozdzielnica z domu jednorodzinnego z końca lat osiemdziesiątych. Co tu było? Przyłącze napowietrzne trzyfazowe, ale wewnętrzna instalacja elektryczna no to jest dwużyłowa. Część gniazdek ma bolec i zerowania, część nie posiada bolca. Jest tam jeden przewód trzyżyłowy, no sugeruje to fakt, że mamy tą żyłę żółto-zieloną, tylko jedna jest. I on dochodzi do rozdzielnicy i zostało to położone przy remoncie łazienki. Żadnego uziemienia, żadnego y, rozłącznika izolacyjnego, żadnego ogranicznika przepięć. I rozdzielnica podczas montażu jest pozbawiona tylnej ściany. No ciekawe po co. Pisze, że jest opiankowana, no nie widać tego na zdjęciach. Na temat pianki montażowej też już był film i było pokazane. Jeśli chodzi o układ sieci, wida-, widoczne bednarki na słupach energetycznych, więc chyba T N C. No jest prawdopodobieństwo spore, ale trzeba się upewnić i trzeba to sprawdzić, bo może być sieć T T i te bednarki były przygotowane do przejścia na sieć T N C. Co tu zwrócić może uwagę? Na dole są dwa niewykorzystane wyłączniki nadprądowe. Ktoś by pomyślał, że to jakaś rezerwa, ale tak nie jest, bo to pozostałość po kablu do gniazda siłowego, gdzie doszło do przebicia między żyłami. Jest dołożony jeden wyłącznik podczas remontu łazienki, a ta rozdzielnica, z tego co ja dostałem informację, była montowana przed kilkoma laty. No właśnie tak, no to już naprawdę zgroza. Przecież można zobaczyć sposób podłączenia tych przewodów. Zazerowane, nie ma uziemienia. Pierwsza rzecz, jeżeli nie mamy uziomu, przecież należało przy modernizacji tutaj dokonać przy wymianie rozdzielnicy, pouzupełniać, poinstalować wyłączniki różnicowo-prądowe. Nie mamy uziomu, mamy ten stan przejściowy, to jest instalacja pozaklasowa tutaj. Takie ilości przewodów pod jeden zacisk w, w tych szynach zbiorczych, no to to jest absolutnie sytuacja nie do przyjęcia. Ten wyłącznik z Eatona ma amperaż dwadzieścia amperów, B dwadzieścia jest. Oświetlenie w domu też przecież jest, a tu mamy wszystkie na tej dolnej szynie szesnastoamperowej dwudziestoamperowy wyłącznik nadprądowy. Jeśli chodzi o górę, też są dwadzieścia, dwudziesto i szesnastoamperowe. Przewody przechodzą tutaj jakby na dół, no co to szereg, w ogóle bez sensu to jest. Jeśli chodzi o jakieś y, zabezpieczenie, podłączanie tego mamy no, szynę grzebieniową. Teraz co do oświetlenia mamy szesnastoamperowe zabezpieczenia. Tu by należało teraz te listwy zbiorcze wymienić na takie, żeby były dłuższe, jeden przewód, jeden zacisk, wyłączniki różnicowo-prądowe, rozłącznik izolacyjny poinstalować. Przede wszystkim upewnić się, jaki jest układ sieci zasilającej. No i jeśli teraz będzie przebudowa instalacji elektrycznej i padnie decyzja o zainstalowaniu w rozdzielnicy wyłączników różnicowo-prądowych, trzeba polikwidować mostki w gniazdach, które idą ze styku ochronnego na zacisk neutralny w tej sytuacji. No a najlepiej to byłoby tutaj wykonać uziom, czy to choćby szpilkowy, czy otokowy, poziomy. No i całą instalację wymienić na trzyprzewodową. Oczywiście można dać wyłączniki różnicowo-prądowe doraźnie, zlikwidować mostki, czy to w gniazdka, czy jeszcze jeśli gdzieś są w lampach tak samo, i byłaby to taka instalacja przejściowa, pozaklasowa.
Kolejny przypadek dotyczy odkrycia związanego z rozdzielnicą znajdującą się na zewnątrz budynku.
Jest tutaj, jak widać, rozdzielnica wprawdzie przystosowana do instalacji na zewnątrz, szczelna, ale co z tego, jak nie ma tutaj tej zewnętrznej osłony, została uszkodzona, trzeba tą skrzynkę wymienić. Tu jakby deszcz padał, no to do środka do niej oczywiście naleje. Mamy jakieś przewody wprowadzane y, przez ścianę, tu jakieś rurki, jakaś plątanina przewodów, tutaj T P, S A, czyli jakieś przewody, nie wiem, telefoniczne, internetowe. Wszystko jest bezładnie prowadzone. No teraz pytanie, czy są tu przewody, które są przeznaczone do układania na zewnątrz, czy też różnie z tym bywa. No na pewno tak to nie powinno być. Tutaj jakaś mierzwa ze ściany wychodzi, przecież to w jakiejś rurce można było wszystko poukładać, poprowadzić. No tu jest ewidentnie też, jak mówię, W związku z tą rozdzielnicą zagrożenie porażeniowe.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek cyklu Ku przestrodze. Kolejny film to już powrót do kontynuacji spraw zabezpieczeń silników elektrycznych. Mam nadzieję, że sprzęt pomiarowy dotrze stosunkowo szybko, gdzie będę już mógł przejść do zagadnień związanych z mocą czynną, bierną, pozorną i tym, co dzieje się podczas załączania i odłączania silnika elektrycznego. Jeśli chodzi o materiały do cyklu Ku przestrodze, można je przesyłać na adres e-mailowy podany w opisie pod filmem z dopiskiem Ku przestrodze. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu i kolejnych filmów.